No, jesteśmy dzisiaj świadkami otwarcia kolejnej inwestycji w województwie łódzkim, tym razem w pięknym mieście Łowiczu, w zakładzie karnym w Łowiczu, który się rozwija. I to nas bardzo cieszy. Jest to kolejny przykład tego, że rozwija się więziennictwo, rozwija się służba więzienna, a to czasem jest w pewnej synergii z rozwojem społeczności lokalnej, z rozwojem regionu. Zostało tutaj powiedziane, że to jest pewna szansa, szansa na poprawę warunków pełnienia służby funkcjonariuszy, szansa na bardziej efektywne spełnianie misji służby więziennej. Przypomnę tylko tak na marginesie, często to robię, że ta misja służby więziennej opiera się głównie na dwóch nogach, dwóch filarach. Po pierwsze to jest zapewnienie bezpieczeństwa w zakładach karnych, bezpieczeństwa społeczeństwu, żeby ci więźniowie tam byli, gdzie być powinni z pewnych względów oczywistych. Po drugie, zapewnienie bezpieczeństwa tych również samych więźniów, samych funkcjonariuszy, ale drugi aspekt, drugi filar misji służby więziennej, czasami może i nieco trudniejszy do wykonania. Tutaj tak patrzę na księdza biskupa, bo myślę, że tutaj taka misja jest trochę wspólna pomiędzy służbą więzienną, a też i posługą duszpasterską. To jest próba poprawy człowieka, który wkroczył na ścieżkę przestępstwa, często takiego człowieka, który współpracować z nami nie chce. To ta inwestycja jest szansą właśnie też na to, żeby w godnych warunkach, w lepszych warunkach ta próba poprawy tego człowieka była bardziej efektywna. I o to w tym miejscu również apeluję, patrząc na załogę łowickiej jednostki. Próbujcie również, oprócz tego, żeby poprawiać to bezpieczeństwo, próbujcie również, żeby poprawiać tego człowieka, wykazując się też pewnym gestem człowieczeństwa, próbując odwoływać się do pewnych pokładów wartości. Pan minister wspomniał, że nie tak dawno byliśmy świadkami wręczenia sztandaru łowickiej jednostce. Ja powiem Państwu, że uczestniczyłem niedawno w Wadowicach we wręczeniu ostatniego sztandaru jednostkom penitencjarnym i w tym momencie śmiało możemy powiedzieć, że wszystkie jednostki organizacyjne więziennictwa dysponują swoim sztandarem, swoim znakiem i to też jest istotne. Tu na koniec, Szanowni Państwo, przypomniała mi się pewna myśl świętego Jana Pawła II, który przy okazji pobytu w innym więzieniu w Płocku powiedział, że najgorszym więzieniem jest serce zatwardziałe. Także apeluję również o to, żebyście otworzyli swoje serca. Życzę przyjemnej służby, życzę bezpiecznej służby. Dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do tej inwestycji, począwszy od wykonawcy, że w terminie, co nie zawsze jest proste i łatwe. Jadąc tutaj zasięgnąłem pewnych informacji, wiem, że te problemy są, były. Dziękuję, rzeczywiście potwierdzam, pan dyrektor, gospodarz Zakładu Karnego w Łowiczu, no, tym gospodarskim okiem w nadzorze dyrektora okręgowego rzeczywiście inspirował czasami wykonawcę, żeby to wszystko sprawnie Czego jesteśmy dzisiaj świadkami.